Najlepsze sprawdzone coinsy, bardzo dużo form płatności na każdą platformę do FIFA 14, 15 oraz 16. Zapraszam do fifashop.pl. Także moi drodzy, zacznijmy od tego, że na ten moment brakuje nam zaledwie 4 punktów do Mistrzostwa Ligi 7 i mam nadzieję, że to się uda zrobić w najbliższych dwóch spotkaniach, czyli najlepiej zwycięstwo oraz remis, a najlepiej byłoby zwyciężyć dwukrotnie. Także przechodzę do kolejnego spotkania i oczywiście widzimy się na pierwszym składzie mojego przeciwnika. Dobra, mamy pierwszego przeciwnika, jest to 80 overalla, 100 zgrania, mamy tutaj Bundesligę, Aubameyang, Kagawa, Çalhanoğlu, Gündogan, Gustavo Vidal, bardzo ładny skład z Ligi Niemieckiej. O, ależ teraz błąd mojego przeciwnika. Do środku i to pole karne i nie ma, tu jest Varela, Varela z główki uderz, nie uderzy, nie udało się uderzyć. Ależ teraz mnie zniszczył, Boże, co tu się stało? Moja obrona się tak w tym momencie rozpadła, że to jest poezja, to jest jego pierwszy celny strzał w tym spotkaniu i też zakończył się bramką. Ja nie wierzę, co ja zrobiłem w tej obronie. O, uderzenie i tak jest 1-1, no piękna składna akcja była. Tak się kurde skupiłem na rozegraniu tej akcji, że musiałem kurde aż się zamknąć na chwilę i po prostu pomyśleć, jak dobrze rozegrać tę akcję, no i na szczęście udało się wyrównać. Mamy zakończenie pierwszej połowy wynikiem 1-1, no póki co bardzo nudna pierwsza połowa, jak widzicie, bardzo wyrównane spotkanie i póki co no praktycznie przez cały mecz, przez całą połowę kopaliśmy się kurde w środku pola, więc nie było też zbyt dużo sytuacji do pokazania. Ładnie, Jefferson do środku i to? Nie ma tu nikogo, kto mógłby przeciąć tą linię tego dośrodkowania. Aboubakar, Aboubakar uderzenie i tak jest 2-1, no piękny fake shot Aboubakara, który no pięknie obrócił się tym fake shotem w kierunku bramki, uderzył no po dłuższym słupku w okienko praktycznie samo, no spójrzmy na to jeszcze raz, no ładnie zwiódł tego obrońcę, uderzenie, no i bramkarz w tej sytuacji kompletnie bez szans. Przerzucenie na Varelę, piękne przerzucenie na Varelę, który teraz ładnie się uwolni Varela. Varela fake shot, techniczne uderzenie Varela, nie ma bramki, dobi, Taarabt i tak jest 3-1, no Varela ładną tutaj robotę zrobił, ale głównie, kurde, to długie zagranie Navasa na przerzucenie na drugie skrzydło dało nam taką przewagę w tym momencie w pozycjach, że to była masakra. Varela miał tak dużo miejsca, że mógł zrobić praktycznie co chciał z tą piłką, ostatecznie strzelił i Taarabt pięknie dobił, no niestety bramkarza, ale mamy 3-1, co mnie cieszy. Navas po raz kolejny dostaje piłkę, Navas jest bardzo zmęczony. Navas do środku i to Aboubakar uderzenie, nie ma bramki! W takiej sytuacji spudłować to jest masakra. Naprawdę bardzo ładnie ta sytuacja zaczyna wyglądać. I ścięcie, i to jest żółta kartka, to jest bardzo groźny faul. Jest od przodu, gdyby to był faul od tyłu, prawdopodobnie byłoby to czerwo. I to jest żółta kartka dla Azpilicuety. No nie wiem, czy stąd strzelać może, czy...
Może spróbujmy stąd uderzyć. Mamy zawodników, którzy mogą to ładnie wkręcić w bramkę. Beniat, dajmy troszkę więcej, 3,5 kreski. Beniat, uderzenie! I z wielkim trudem bramkarz praktycznie przy dolnej części bramki wybił to na rzut rożny. Ładne zagranie do Abubakara, no troszkę szczęścia było w tej sytuacji. Abubakar uderzenie, nie ma bramki, Varela dobić, no nie ma dobicia. Troszkę no wykończenia Abubakar jednak zawodzi. I mamy zakończenie tego spotkania wynikiem 3-1, no piękny comeback, z 1-0 udało nam się zrobić wynik 3-1 z tak dobrym składem z Bundesligi. No to jest ładny wyczyn. Beniat został zawodnikiem spotkania, który dostał ocenę aż 9-0. Sprawdźmy, zaliczył jedną bramkę i do tego dołożył asystę, dlatego to jest zrozumiałe, że został zawodnikiem meczu jako środkowy pomocnik, to naprawdę jest dość duży wyczyn. Na ten moment brakuje nam zaledwie jednego marnego punkciku, czyli dokładnie remisu. Jak widzicie, w siódmej lidze mamy dość dobrą serię. 4 zwycięstwa, jedna porażka, jeden remis, także początek był dość kruchy w naszym wykonaniu, ale później już same zwycięstwa, 3 zwycięstwa w tym momencie mamy pod rząd, więc mam nadzieję, że to będzie zwycięstwo numer 4. Przeciwnik numer 2 w tym odcinku i jest to 80 overalla, 100 zgrania, tym razem mamy BPL, bardzo bestialskie BPL, Ibarbo, Bolasi, Welbeck, Payet, bardzo ofensywny środek, Wilshere, do tego Firmino, Payet, no to jest może klucz do sukcesu właśnie, żeby tym środkiem troszkę polatać, bo mają dość słaby odbiór. Zagraj na Abubakara, Abubakar! Abubakar uwolnił się, Abubakar i faul! To jest rzut karny, dokładnie tak, 6. minuta. Abubakar faulowany przez jednego z obrońców, to chyba był Kurt Zouma. Tak mi się wydaje, żółta kartka, dlatego jeszcze dokładnie tak, to jest Kurt Zouma, zawodnik Chelsea Londyn i to będzie nasza pierwsza sytuacja, żeby wpisać się na listę strzelców przez Abubakara. Może uderzę w środek, Abubakar, 2,5 kreski chciał, Abubakar uderzenie w środek i mamy wynik 1-0 w 9. minucie. O nie, o nie, o nie, uderzenie i Elton, cóż za parada teraz! No piękne uderzenie tutaj jednego z zawodników mojego przeciwnika, na szczęście obronił to. Beniat zagranie na was, na was. Dostaje piłkę do środku i to? Na Abubakara nie ma strzału, what the fuck. Mamy zakończenie pierwszej połowy wynikiem 1-0, póki co oddałem zaledwie jeden strzał, miałem dość dużo groźnych sytuacji, po których nie oddawałem strzałów niestety, ale no wydaje mi się, że miałem dużo lepsze sytuacje od mojego przeciwnika. Ładna klepka teraz. Zagraj tutaj Taarabt, Taarabt, uderzenie, Taarabt, nie ma bramki, Navas dobij! Nie ma, what the fuck? Jaka parada obrońcy, co tu się stało? Shit! Faul i to jest faul taktyczny, to powinna być żółta kartka jeszcze dla mojego przeciwnika, zobaczymy jak sędzia to potraktuje i to jest chyba jego druga żółta kartka. Kurt Zouma właśnie wypada z boiska, to jest druga żółta kartka, przez co dostaje czerwoną kartkę w 54 minucie, w 55 minucie mój przeciwnik zaczyna grać w 10.
Dokładnie tak, 1-1. W tej grze jak się zaczyna grać z 10, to prawdę mówiąc chyba się gra jeszcze lepiej, jakby się grało w 11. Nie wiem dlaczego ja odczuwam taką przewagę, że moi obrońcy po prostu no nie chcą odebrać piłki. No, nie wiem, co tu się dzieje. Straszne, straszne zaczynają się błędy dziać. Zaraz po tym jak on dostał czerwoną kartkę, od razu straciłem bramkę. Także dość super, dość świetna sytuacja. Ładnie, zagranie do Taarabta, Taarabt. Taarabt podanie do Abubakara, Abubakar uderz to! I nie ma bramki, no gościu, ile masz szczęścia, to jest jakaś poezja. Zagranie, uderz to! I tak jest, 2-1, 69 minuta. Ander Herrera, który właśnie zameldował się na boisku, no dokładnie minutkę temu wszedł na boisko i wpisał się na listę strzelców. Mamy prowadzenie, no i czego chcieć więcej. Zagranie na Navasa, Navas. Navas, Navas, uderz na bramkę, Navas, nie ma bramki, no to jest trzeci słupek w tym spotkaniu. No to jest niemożliwe, nie? Lachu, kurde, klątwa Lacha chyba na mnie siadła. O i Barbo, ostatnie minuty tego spotkania, Barbo, nie ma bramki, Martins Indi blokuje ten strzał, jeszcze będzie rzut rożny dla mojego przeciwnika. No kurde, prawdę mówiąc, od kiedy on zaczął grać w 10, to gra mi się ciężej. Nie wiem dlaczego, jeszcze go chyba faulowałem. Jeszcze będzie rzut wolny z bardzo groźnej pozycji. Nie wiem, właśnie tak działa, kurde, ten pieprzony handicap, że mimo tego, że ja gram we wzmocnieniu jednego zawodnika, to mi się gra jeszcze ciężej, uderzenie i na szczęście nie ma bramki. I też jest zakończenie tego spotkania wynikiem 2-1. Prawdę mówiąc, no tak jak mówiłem, od kiedy on zaczął grać w 10, od kiedy dostał czerwoną kartkę, to mi się grało dużo, dużo ciężej. Elton został zawodnikiem tego spotkania, Ander Herrera miał ocenę 7-7, a zameldował się na jakieś ostatnie chyba 15 minut tego spotkania, także bardzo ładna ocena tego, 5400 końców dostajemy, także jeśli macie jakieś propozycje co do składu, który mogę zbudować w następnym odcinku, napiszcie w komentarzu, ja na pewno to przeczytam, na pewno wezmę pod uwagę wasze propozycje i na początku następnego odcinka zbudujemy nowy składzik kondycyjny, którym po prostu będziemy grali, jeśli ten skład będzie zmęczony. Także pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem, to bardzo motywuje do dalszej pracy, a przy okazji bardzo wspieracie rozwój mojego kanału. Widzimy się w następnym odcinku, trzymajcie się i elo!